Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja jestem Jollek, jesteśmy w grze Left four Dead dwa, a to odcinek specjalny z graczami takimi jak Ninja, czyli Zbigniew, Zginiesz Marnie, Generał Kumik Pan Murzyn, dobrze znany wszystkim oglądaczom, no i Krysia Marysia, czyli Kijek Mocy.
Got a weapon here.
I słuchajcie, chłopaki już biegną po sprzęt. Ja wam powiem, o co chodzi w tym trybie, w którym jesteśmy i dlaczego jest to odcinek specjalny.
Those bastards think they're sick now. Wait till they get a taste of this.
Jest to odcinek specjalny dlatego, że mamy tu tryb przetrwania. Można by też to tak nazwać, chociaż to jest trochę dziwnie nazwane.
I can handle this.
Mamy tutaj trzy medale takie jakby, złoty, srebrny i brązowy, za przetrwanie jak najdłużej czasu na jednej z map.
A machine gun?
Jedną z tych map właśnie wybraliśmy tutaj tą mapę, z której, jak pamiętacie, odpłynęliśmy okrętem, czy tam statkiem, czy tam łodzią. Dla stałych oglądaczy na pewno mapa znana z tym domkiem tutaj. Oczywiście nikt nie zakładał, że tutaj będziemy się bronić w przyszłości. Niestety się bronimy. Co najgorsza, również niestety, najprawdopodobniej nie przyjedzie po nas żadne wsparcie.
Weapons over here! I'm grabbing a hunting rifle.
Najprawdopodobniej nikt po nas nie przyleci. Pęknięty kibel jest? Tak. Kumik pisze, że jest pęknięty kibel, więc zobaczymy go potem. Obrona jest bardzo ciężka, bo nie wiemy, ile tutaj spędzimy czasu, raczej całą wieczność, a najgorsze jest to, że są te zombiaki specjalne i to też nie jest fajne.
Weapons here!
Lecę po nasze wszystkie bronie, bo bronie na tej mapie, jak widzicie, są rozrzucane do obrony, ale nie są w jednym miejscu, tylko są pochowane w różnych miejscach. C K M-a mi chłopaki wzięli.
Someone's gonna need these.
Wezmę respirator. Mamy też piły mechaniczne, więc o dziwo, w, w przeciwieństwie do kampanii, broni jest bardzo dużo. Bronie są wszędzie. Mamy tu też to specjalne radio, którym zaczniemy rozgrywkę. Nasz najlepszy czas to trzy pięćdziesiąt cztery. I spróbujemy go pobić. Gdzie są, chłopaki, te bronie specjalne typu C K M, typu granatnik?
Weapons here!
Macie to? Dla mnie C K M K, macie tutaj C K M A. Hmm, to się dogadajcie, chłopaki. Kto weź sobie C K M A, a ty mu daj granatnik. I będziemy y, zaczynać powolutku, żeby już nie przedłużać naszej rozgrywki.
Put the fear in
Y, przygotowaliśmy się mniej więcej.
Look at this.
Chłopaki wzięli cały potrzebny sprzęt do obrony domu. Ja dzwonię po wsparcie i zaczynamy.
Here they come!
Można powiedzieć, że pierwsza fala nie jest taka trudna, już troszeczkę my testowali. Pierwszą falę da się jako tako przyjąć. Chociaż jak widzicie, ja potrafię zginąć nawet w pierwszej fali. Ja po prostu mam ten dar.
Grabbing first aid. Cover me.
Ja mam, widzowie, ten po prostu dar. Oczywiście pierwsza fala, jak widzicie, już poszła. Poszła gładko, ale kolejna już będzie o wiele, wiele trudniejsza.
Molotov over here.
No. I co? Trzeba się przygotować do obrony. Zombiaki nadciągają z każdej strony. Trzeba wręcz troszeczkę się nawet, widzowie, skupić. Oczywiście pozdrowienia dla stałych widzów, którzy oglądali całą serię oraz ten odcinek specjalny. W tym oczywiście... Oj, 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 co to było? Kamila Gaming oczywiście. Stałego widza, wier- wiernego fanatyka T B C.
Reloading.
Ubiłem dziada. No i oczywiście pozostałych widzów, którzy również oglądają.
Fire in the hole.
No, biegną. Spróbuję zniszczyć jak najwięcej tych bossów specjalnych, tych zombiaków takich mutujących, ponieważ one są najgroźniejsze, albo nas powalają po prostu, albo nie dają w ogóle tutaj... O, widziałaś, kurwę jedną niemytą. O właśnie. Trzeba się mieć na baczności. Ta snajperka nawet daje radę. Myślę, że nią trochę pociągniemy. Snajperka ma moc. Aj! Giń, Franco, niemyta. Dobra, koniec fali. Trzeba się przeładować. Chłopaki, lekać się, kto ma czas.
I'm gonna grab this range rifle.
Bierę snajpę, lecimy dalej. Bronie już w większości znacie, to nie muszę wam wszystkich od razu pokazywać. Sporą część tych broni znacie. O Jezu, Zbigniew, lekaj się, lekaj się, Zbigniew, ja cię nie będę respiratorem podnosił. No jest ciężko. Jest ciężko. trzy minuty dwadzieścia sześć sekund. Może będzie rekord, może nie. Bierzemy od razu dropsy, one są szybsze niż apteczka. Pamiętamy o tym, żeby te dropsy zażywać i je zna- znaleźć potem.
Dobra robota, Krysia. Mamy pierwszy rekord chyba. Oj, to za pierwszym takim podejściem do nagrywania. Mamy rekord, będzie cztery. Ale to nie koniec oczywiście wytrzymywania na mapie. Chłopaki, amunicja, doładować się, doładować się, apteczka, amunicja, dropsy. Wykonywać dzielnie polecenia, których mówię, bo potem będzie dupa, jak nie będziemy się słuchać. Kogoś, ktoś leży, leży, leży. Podnosimy oczywiście, Kumik od razu się leka, jak cię podniosę. Lekaj. Nie ma apteczek, po apteczki trzeba podejść. Podnosimy kolejnego. siedem minut teraz. O Jezu! Nie, nie podniosę cię. Nie dam rady cię podnieść.
This is going to hell in a handbasket real fast.
Wow, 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 będzie ciężko. Wrócę po ciebie. Dawaj respirator do chuja.
Oh, no.
Kurwa. Tośmy polecieli, Krysia.
I can help you back on your feet.
Wstawaj, Quantum, i to wyciągnij. Cholera, leżę. No i tak kończymy pierwszą rundę, słuchajcie. Tak kończymy pierwszą rundę z czasem pięć dwadzieścia sześć. Było bardzo dobrze. Nawet ten respirator dał radę. Oto statystyki. Takie drobne, takie cząstkowe.
Weapons here!
I co? Yy, I widzimy się już na następnej mapie. Ja robię króciutkie cięcie i pokażemy wam oczywiście resztę map, resztę broni, które tam gdzieś w pobliżu są. I co? I po prostu krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. No i jesteśmy po krótkim cięciu, tak jak wspomniałem. Jesteśmy na kolejnej mapie. Z nami oczywiście cała trójka, która była w pierwszym etapie, jest i w drugim, znaczy etapie, bardziej po prostu kolejnej mapie. Chłopaki biorą się za robotę, za brudną robotę.
Got a weapon here!
Przygotujemy tą mapę. Ja wam ją pokażę, żebyście kojarzyli, co to jest za mapa. Jest to kurs kolizyjny, taki odcinek sobie trzeba puścić. Yy, oczywiście tryb dalej przetrwania, oczywiście ta sama zasada, złoty, srebrny, brązowy medal. Yy, tutaj mamy generator, chciałem już go uruchamiać, chciałem już przez przypadek go uruchomić, ale nie o to chodzi na razie.
Watch my back! I'm getting too old for this horse shit.
Na razie musimy poszukać broni. Jest tam gdzieś mój C K M, przenieście mi go na górę.
Mamy tu gdzieś C K M A. Mm, no oczywiście granatnika tutaj nie mamy, na poprzedniej mapie był. Tutaj go niestety nie mamy. Jest tu gdzieś mój C K M? Przyniósł mi ktoś go?
Those bastards are in for a big surprise.
Jest C K M-ik. Yy. Słuchajcie, ulepszcie mi tą snajperkę, ja tu ją tu zostawiłem na górze za ten czas, chłopaki, bo nie wiem, gdzie jest ulepszacz celownika. Tu ją zostawiłem na środku, trzeba mieć celownik do niej. Rozłóżcie też amunicję wybuchową i podpalającą, jeżeli na tej mapie jest. Ja szybciutko jeszcze zwiedzę trochę mapy. Jest na razie ciemno, widzowie. Za chwilę zrobi się jasno. To jest ta ciężarówka, którą my jechali. Jak widzicie, ona nie chce zbytnio jechać. Ona stwierdziła, że ni chuja dzisiaj. Oczywiście mamy broń białą, jak, yy, jak po prostu jakieś łomy, jakieś tam strzykawki. Strzykawki nie potrzebuję, mam dropsy, jakiś granat i będziemy startować. Ja już odpalam w zasadzie ten generator, żeby nie przedłużać.
Watch my back.
Palę tego gruza.
Ah, hell, I'm getting too old for this shit.
I co? I mamy to. Chłopaki już są na górze, biegnę do nich. Bierę od razu tego C K M A. Ajajaj, kwas, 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 kwas. Przez głupi kwas już tracę połowę H P. To jest najgorsze właśnie. Przez sam głupi kwas.
Thanks, Zoe.
Mamy tu też takiego minigana, jak w poprzednim budynku, w poprzednim, w poprzedniej mapie może tak. Czas tutaj to cztery minuty i trzy sekundy. Zobaczymy, czy uda się to pobić dzisiaj. Do tego będziemy dążyć. Oj, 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 ciasno. Oj, złapało mnie coś. Krysia ratunku, albo ktokolwiek ratunku, dzięki.
Let her pounce Zoe!
sto naboi w C K M-ie, czy tam miniganie. Szlak! Będzie mnie ciągnął do góry teraz. No jeszcze tego brakowało z kapturem, no. No widzowie, są emocje na pewno, są emocje.
Są emocje. Krysia tu robi wszystko tym minigunem, żeby się tu utrzymać. To okno jest najgorsze, nie? Słuchajcie, to jest to dziwne okno, a najgorsze. Oj, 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 spadło mi się. I teraz mnie wykończą, bo mają okazję. No i dupa, bez respiratora jestem trupem. Dwóch chłopaków też leży. Został nam kumik przy życiu. Ale i chyba kumika położą. No ale zobaczmy go w akcji. No, Krysia, dobrze, że masz respirator, tylko że nie żyjemy. Więc respirator by się przydał kumikowi najbardziej teraz. No ale niestety. Niestety dopadły go zombiaki. No i można powiedzieć, że tak kończymy mapę drugą. Niestety nieudaną. Yy, I widzimy się na kolejnej mapie, którą chciałbym wam pokazać. Więc krótkie cięcie. No i jesteśmy znowu po krótkim cięciu. Kolejna mapa. Centrum Zarazy, tryb przetrwania. No i cała trójka oczywiście w komplecie już czeka na dowódcę. Chłopaki, no to przygotujmy się. Bierzcie co trzeba. Jak to mówi się, bierzcie sprzęt.
Going with the machine gun.
Mamy tu trochę broni. Troszkę broni tutaj mamy. Shotgunów, amunicji, apteczek. Jest też digiel. Oczywiście naprawdę sporo sprzętu jeszcze przed nami. Jest też A W P. Przydaje się na pewno. Jest też gdzieś cel ulepszacz celownika. Jest. M P pięć jest. Ja sobie zagram tą M P pięć. Oczywiście tam musimy przesunąć te wrota do sklepu. Centrum Zarazy. Na pewno mapę kojarzycie. To chyba pierwszy odcinek czy drugi. Więc yy, otwórz drzwi sklepu, by rozpocząć.
Oh, hell yeah.
Oczywiście te same zasady. Mamy tu różne czasy, e, więc yy, no zaczynajmy. Pamiętajcie, że respirator możecie zamienić za apteczkę, chłopaki, ja to szybciutko tam rzucę w nich.
I po prostu napitalamy do nich.
Reloading! Reloading here! Got it.
Napitalamy do nich. Miejmy nadzieję... Oj, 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 grubas mutujący nadciąga. Dobrze, że mam czas, żeby się przygotować. No cegłówką wojca, no. Wiesz ty co. Krysia, lecz. O, w dupę, z drugiej strony idą. Tego nie przewidziałam. Oj, oj, oj. O, szlak. O, w dupę. Tutaj możemy sobie szybko zginąć.
I need somebody's help just for five seconds.
Tu sobie możemy szybciutko zginąć.
Hey, give me a hand.
Jest jeszcze kumik przy życiu. O, tym diglem to ja dużo nie zrobię. No i dupcia.
Could use a hand over here.
No i dupcia zbita, słuchajcie. Dupcia zbita. Najprawdopodobniej sobie tą mapę powtórzymy. Bo nie tak miało być. Niestety sobie tą mapę powtórzymy. Bo tu my słabo, naprawdę wypadli, bardzo słabo. Nie spodziewałem się, że mogą zajść nas od tyłu, tam gdzie my się przygotowali, a tam też jest takie małe przejście, gdzie my się przywitali z wami. Więc zaczniemy sobie tą mapę szybciutko jeszcze raz. Szybciutko jakieś bronie.
Guns right here. All got chest paddles.
Sniper. Right here mess some shit up.
Wezmę A W P. Wezmę, dorzucę digla. No i dobra, i szybciutko idę otworzyć drzwi, żeby nie przedłużać po prostu już tej mapy. No niespodziewanie nas zaskoczyli, a na pewno można z tej mapy wyciągnąć lepszy czas niż dwie minuty.
Throwing a pipe bomb.
Nadchodzą. W sklepie oczywiście też są tam bronie, ale to je pokażemy później może.
Done like dinner.
Ciężka ta opcja, ciężka ta sprawa z A W P. No ona jest mocna, ale nie aż tak mocna.
Guns here.
Wezmę to. Zresztą lepiej może A W P. Chłopaki, osłaniajcie, wracam do was.
You shoot me again, and I will drop you. We got a charger.
Coś to się zawiesiło.
Hunter on Rochelle.
Grubas? Aj, złapał mnie językiem.
Shoot me again. Shoot me again. I dare you.
No słuchajcie...
Got a new assault rifle.
Muszę zmienić broń. Kwas.
One second, look.
Dobra, podnoszę, osłaniać. Krysia od razu dropsa albo tabletki, albo coś do lekania. Uff, ale urwał.
Smokers around.
Dzieje się, dzieje się. Lekać się, lekać się. Już, już, chłopaki, podnosimy się. Co się dzieje? Apteczka do środka i apteczka. Kurwa, złapał mnie językiem. Trafcie go, trafcie go. Nie. Wrócę za chwilę. Kurwa, kto tu ten ogień rozpalił? Ajajajajaj. Mają nas. Niestety mają nas. O, żyję. Nie wiem jakim cudem. Ale nie zmienia to nic, bo nie mam przeładowanej broni.
Niestety. Lepszy czas, ale to nie jest to, co ja chciałem. I tak kończymy trzecią mapkę. Zostało mi wam jeszcze jedną fajną mapkę pokazać. Taką już ostateczną. Tutaj jak widzimy, jak pożerają kumika zombiaki. Więc robimy krótkie cięcie i widzimy się w ostatniej już mapie przetrwania. No i znowu jesteśmy po krótkim cięciu. Jest generał Kumik, odpowiedzialny za ten pierdolnik. Jesteśmy na mapie Poświęcenie, przy wagonie. Chłopaki, przygotować sprzęt. Yy, I co? I zaczynamy.
What the hell?
Bronie specjalne chłopaki już pobrali.
Oh yeah, lovely.
To jest wybuchowa. Gdzieście rozłożyli amunicję podpalającą? Jest, bo obie były. Ktoś to wziął i nie rozłożył.
Look over here.
Boys, let's start a fire.
Kto to wziął i tego nie rozłożył?
Nice.
Są piły. Kacper, połóż ro, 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 tę rozpalającą amunicję gdzieś. Dobra, jest odpalająca. Dobra. Ninja, otwieraj. Otwieraj wagon i startujemy.
There is a tank in here.
Będzie jadka. Aż nawet delikatne lagi nas złapały.
Hey, there's weapons over here.
No i tak to wygląda. Lekaj się, Kacper, już. Ewidentnie najmniejsza mapa nam została na koniec i taka, bym powiedział, najtrudniejsza. Mało miejsca, mało przestrzeni. Dużo sprzętu, ale mało możliwości.
You might need these.
Pierwsze te specjalne chłopaki, specjalny zombiak pierwszy. W kolejności. Te małe nic takiego nie robią, no te specjalne są najgorsze.
Te specjalne kurewski są najgorsze. Celnie, chłopaki, celnie. Coś mnie wciąga. Z dachu gdzieś, kurwa mać. Aha, okej. Oj, komuś to możesz już nie wstać stamtąd, jak się nie lekniesz zaraz. Właśnie, dropsy, dropsy, dropsy w ostateczności.
Grabbing first aid.
Mhm. Coś ich tu nawaliło. Ten cegłami, co rzuca, to jest najmniejszy problem. Gorzej ten, co do nas biegnie. Z nim na pewno gorzej. Lećcie po Kacpra.
That's a smoker.
Apteczkę od razu mu dajcie.
Thanks.
Gotcha.
Oh.
Kacper, lecz się, lecz się, lecz się. Nie ma czasu, Kacper. Kwas. Jest i tak gówniana, ten gówniany ząbek, co cegłami rzuca we mnie. Kwasik, ja się lekam, chłopaki, osłaniajcie. Krysia nie żyje, amunicji nie mam. O Jezu, co się teraz wydarzy? Mamy rekord, ale co z tego, jak niestety padamy. Ja na pewno, bo nie mam broni.
Reloading.
O i apteczki, a niczego.
Reloading.
Znaczy w teorii wiem, gdzie jest apteczka, ale zanim dobiegnę, trochę czasu minie.
Got a weapon here.
Usied. Niestety nie ma już apteczek raczej. To może być koniec. Jeszcze pistoletem dociągniemy rekord. Koniec. cztery czterdzieści pięć na koniec mamy. Na pożegnanie mamy taki czas. Pewnie są lepsi od nas, którzy są w stanie wyciągnąć srebro czy złoto. Nam niestety nie było to dane. Wyciągnąć taki dobry czas. Na razie jesteśmy tylko grupą graczy. Chodźcie na koniec się tutaj ładnie pożegnać koło tych broni.
Grenade!
Pomachajcie ładnie widzom.
Grabbing a pipe bomb.
Mam nadzieję, że odcinek nie za, nie wyszedł za długi. I co? I mamy taki gratisowy, specjalny odcinek dla po prostu graczy. My się z wami żegnamy, można powiedzieć wręcz jak w familiadzie, tylko w płomieniach. I co? I do zobaczenia w kolejnych produkcjach, kolejnych odcinkach. Co tam będzie nagrywane. Zobaczymy i niebawem się widzimy. Do zobaczenia. Cześć.
I need some help over here.